Witam Państwa serdecznie. Doktor inżynier Piotr Krzysztof Tuz. Chciałem Państwu opowiedzieć o jednym z takich przykładów, którego można było uniknąć. Jeden z naszych klientów zgłosił dzisiaj, iż tak naprawdę rurka, która pękła na instalacji wewnętrznej, spowodowała, że zalało dużą część archiwum. Nie wiadomo, czy te dokumenty się odzyska, czy się nie odzyska. To jest jakby, na to nie umiem odpowiedzieć, natomiast można było tego uniknąć. Wystarczyło na wodomierzu monitorować w systemie takim stacjonarnym przepływ wody. Zdarzyło się to najprawdopodobniej w piątek po opuszczeniu przez wszystkich budynku. No, a sobota i niedziela były wolne. Zastanówcie się Państwo, czy w niektórych miejscach zamiast na przykład systemu wizualnego odczytu czy systemu radiowego nie warto przy dużej wartości zasobów stosować systemów stacjonarnych opartych o sieci GSM, a może już nawet w technologii Narrowband czy KTM1. Pozdrawiam Państwa serdecznie.